Użyciem bitcoina czy kryptowaluty. Czy na dobrą sprawę ta kryptowaluta ma w jakimś sensie skanibalizować pay by link? Czy można by rzec, że w tym obszarze nie tworzymy nowej wartości? Pomniejszamy udział tych pay by linków na rzecz kryptowaluty. Także dla dosyć dobrze wykształconych i dobrze przygotowanych do tych transakcji klientów. Ja cały czas jestem właścicielem tego sklepu internetowego, który ma zasięg co najmniej międzynarodowy. Nie mówię globalny. Popatrzcie Państwo, jakie mamy problemy. Mamy problem w e-commerce, jak na przykład płacić ratalnie, na raty. W tej chwili wielkie wyzwanie, 2, 3, może 4 banki oferują płatność ratalną. Alior między innymi, Sigma i tak. Tu są pewne wyzwania, które mówią, ja jako właściciel sklepu internetowego, e-commerce, m-commerce, to właściwie e-commerce, wszystko, chciałbym zwiększyć obrót poprzez oferowanie tych droższych towarów w systemie na przykład takim, który by sprzyjał, zwiększał obroty. Pay by link jest niekoniecznie, jest to pobranie z rachunku bieżącego. Widzimy, proszę Państwa, że to jest trudne pytanie. Oczywiście te pytania stawiam także na jakby w związku z naszą później dyskusją, która tutaj nastąpi. Ale cóż się dzieje? Widzimy, że kilka brandów, takich klasycznych brandów światowych przygotowuje się do działania w kanałach e-commerce'owych. Walmart, proszę Państwa, Global E-commerce. Tutaj jest akurat Walmart nieprzypadkowo w tym kontekście także. Widzimy takie sklepy jak Bytom, kupno garnituru. Być może już wcześniej Państwo widzieliście to. Nawet Poczta Polska ma fajny e-commerce, a przynajmniej to tak branduje. Widzimy, że każdy retail, właściwie retail albo wielokanałowy retail przygotowuje się do oferowania i dużej aktywności w obszarze e-commerce. Czy tu mówimy, czy widzimy gdzieś miejsce tutaj dla kryptowalut, a więc dla tego biznesu, w którym ja jestem chwilowo na potrzeby tej prezentacji. Widzimy, proszę Państwa, że jest coś takiego, co się nazywa, pewnie Państwo dobrze znają, Bitcoin Shop. Możecie Państwo wejść na stronę giełdy Nasdaq i wybrać taki skrót BTSC, BTCS, sorry. Mamy oto przedsiębiorstwo, które się nazywa Bitcoin Shop, jako, <laughs> proszę Państwa, i Beta E-commerce Marketplace, 2014 rok. Bardzo ciekawe jest stwierdzenie, że obecnie firma jest afiliowana do Amazon.com.
Ale jej biznes model jest oczywiście skalowalny. Co się dzieje w tym momencie? Widzimy, że firma zamierza wejść w relacje do takich sklepów jak no właśnie ten rzeczony Walmart jako afiliowany kanał dystrybucji, proszę Państwa. Czyli mówimy o czymś takim, że istnieje wystarczająco istotna grupa posiadaczy Bitcoin, właścicieli środków płynności, można powiedzieć, która będzie chciała kupować te oto właśnie rzeczy. To są najbardziej popularne w tej chwili produkty w Bitcoin Shop, który jest spółką giełdową na giełdzie Nasdaq. Tak. To przyjemnie dosyć zaskoczony też byłem, szczerze mówiąc, robiąc investigation, mały research. Co ciekawe w tym także przedsięwzięciu jest to, że firma widzi duży potencjał na rynkach takich jak Chiny, Europa Zachodnia. Nie mówi się tutaj o Europie Wschodniej. I jak widzicie Państwo, także ta firma, przedsiębiorstwo chce posiadać własny, no, ekskluzywne, czy tak, relacje z sprzedawcami. Warto też zauważyć, że jako pewna grupa kapitałowa Bitcoin Shop jej właściciele zainwestowali w firmę GoCoin, która jest, jak powiadają, pierwszym międzynarodową, proszę Państwa, platformą dla digital currencies, czyli dla tych wszystkich, o których tutaj przed chwilą mówiłem, co najmniej 10, a być może 100. Czyli jest case, który mówi, że przedsiębiorcy widzą potencjał w kryptowalucie w konkretnym zastosowaniu do zakupu tych oto, między innymi tych towarów i być może jakichś usług też, typu tłumaczenia. Jak rozwój e-commerce wpłynie na stosowanie kryptowaluty? Jak rozwój e-commerce, nie odwrotnie, nie kryptowaluta na e-commerce. Możemy się zastanawiać, gdzie jest potencjał wzrostu, proszę Państwa. 2014, prognoza na 2015, udział handlu mobilnego w e-commerce, handlu mobilnego w e-commerce, proszę Państwa, przy czym w Polsce poziom e-commerce w całości retailu jest 5, może 6%. Mówimy o pewnym podzbiorze tego dużego handlu jest 33%. Handlu mobilnego w e-commerce, nie w całym retailu. W Polsce ten udział, czyli udział e-commerce w e-commerce jest 7%, więc mówimy o bardzo małych liczbach, chociaż rynek ma bardzo dużą dynamikę wzrostu. Te pytania zostawiamy na fazę dyskusji. I oto, proszę Państwa, kwestie, które chciałbym wspólnie tutaj zaadresować. Znamy, rozumiem technologię, wiemy, do czego to służy. Ja stwierdzam, że jest zbyt skomplikowana, mało intuicyjna.
Wymaga specyficznych kwalifikacji, ma charakter spekulacyjny, na pewno nie jest do tej rzeczonej babci, o której tutaj mówiono, bo ta babcia jest z pewnością bardzo osobą zainteresowaną, żeby pójść porozmawiać z inną babcią, zatem jej ten aspekt ludzki bardzo będzie tutaj ważył, na pewno będzie wyżej cenić to niż, no właśnie co, bezpieczeństwo czy szybkość transakcji kryptowalutą. Zatem mamy trzy takie grupy pytań, które, panie prezesie, chciałbym zostawić na część dyskusyjną. Dlatego myślę, że to jest na zakończenie lżejsza troszeczkę forma. Dziękuję serdecznie. O, służę.
Pomysły, w jaki sposób właśnie sprawić, żeby to trafiło pod strzechy, jakie główne kierunki działania
Mówi pan o tej odpowiedzi, odpowiedź ma być w formie gratisowej czy jako konsulting, bo tutaj panowie mecenaci.
<laughs> w ramach tej prezentacji. Czy jest taka możliwość w ogóle, czy widzi pan taki potencjał?
Uczynić to rzeczywiście technologią nie dla wybranej grupy elitarnych użytkowników zaawansowanych farm komputerowych i kryptologów, tylko dla zwykłych, prostych jakby użytkowników sklepów internetowych, ale sklepów rzeczywistych i pokazać, jaką nową potrzebę zaspokaja kryptowaluta, nową albo lepiej istniejącą zaspokaja kryptowaluta. Facebook zaspokoił naszą potrzebę dzielenia się, nowa, właściwie nie nowa potrzeba, on udoskonalił istniejącą potrzebę bycia lubianym, pokazywanym, informującym innych o swoim stanie, nie wiem, rodziny i tak dalej. To jest to samo pytanie z tej kategorii. Jaką nową potrzebę lub lepiej istniejącą potrzebę zaspokaja kryptowaluta? To jest pytanie, na które ja nie potrafię odpowiedzieć. Dlatego, że w obecnym stanie mamy systemy płatnicze międzynarodowe, globalne. Opłaty są już w jakiejś miarę umiarkowane. Czas oczywiście jest pewnym problemem, ale to się kalkuluje w biznesie oczywiście. Jeśli się prowadzi poważny biznes, to te kalkulacje się robi, zakłada się pewne flowy, workflowy, przepływy informacji i to nie jest problemem. Gdybym prowadził jakąś działalność, nie wiem, no, na pograniczu, to może bym się zastanawiał, że to jest jakiś parametr istotny.
Można powiedzieć, czy bitcoiny to jest swego rodzaju gadżeciarstwo, bym tak powiedział dzisiaj, tak?
Dla mnie jest to wielka, fajna inwestycja w przedsiębiorstwo o akcjonariacie 21 milionów. Cały czas mówię od pierwszego, od 2 albo 3 lat o tym mówię. Super rzecz, to jest świetny brand, pod którym można robić w życiu wiele innych rzeczy, traktować to jako udziały po prostu w tym projekcie wielkim. A czy tym handlować? Pewnie tak, mamy tutaj giełdy.
Akcje przedsiębiorstwa można kupić na dowolnej giełdzie i wymieniać się. Także dla mnie jest to dokładnie ta wartość.
Dobrze, ja bym powiedział tak, no mamy wśród nas ludzi i firmy, którzy, że tak powiem, zainwestowali w swoim czasie i pieniądze, i wiedzę, i pomysły. No i jak rozumiem, panowie i panie, nie tracicie nadziei, że się będzie rozwijać.
Proszę Państwa, w historii
Prawda? Tak?
ludzkości za towary i usługi czym płacono?
Od
Rybami, krowami, koralikami, kamieniem.
koralikami, kamieniem przetaczanymi.
Być może kolejną wersją tego jest Bitcoin, tego trendu takiego ludzkiego.
Ale to tylko musimy nie tylko traktować w wymiarze środka płatniczego. Bardzo fajnie Filip to pokazywał, że to jest pewna zmiana mentalności modelu współdzielenia i dystrybucji dóbr. Bo jeżeli mamy przedsiębiorstwo, w którym jest relacja przedsiębiorstwo-klient, to jedna strona kupuje, druga sprzedaje. A Filip pokazał modele, gdzie się pojawi koegzystencja klienta z przedsiębiorstwem. To jest zupełnie nowa. Ja bym to nazwał biznes 2.0. Tak jak Web 2.0 był koegzystencją użytkownika, co doprowadziło do powstania Facebooka, Twittera, który każdy z nas osobiście stał się redaktorem, każdy z nas osobiście stał się twórcą tego internetu. Tak, Bitcoin, oczywiście wierzmy w to święcie, ja jestem cały czas zdania, że blockchain, w ogóle technologia, być może to będzie inny Bitcoin, ale doprowadzi do tego, że każdy z użytkowników, tak jak pan zresztą słusznie nazwał, stałby się ten klient tego biznesu fragmentem, członkiem firmy w większym wymiarze.
Dokładnie tak.
I te biznesy, no bardzo fajnie Filip je znalazł, nie, które zaczynają się dziać. No jeżeli klient staje się współwłaścicielem firmy, przez to tylko, że chodzi, działa, używa, to to jest pewna nowa propozycja dla rynku, bo to jest inny model. W dotychczasowym modelu bank się nie podzieli współwłasnością z klientem.
No jeszcze jedno zastrzeżenie.
No tak, ale...
W finansach islamskich.
A tak jest.
A, racja, szaria.
Jest to model
Szaria.
Tak jest.
stosowany.
Dokładnie tak, panie Michale. Pan zawsze coś znajdzie.
Tak, zgadza się. Tak. No. Mamy nawet przecież takie banki w Europie, które tak działają, prawda?
Dokładnie, więc ja...
Znaczy, no mi się wydaje, że tutaj polityczne podłoże jest chyba też istotne, jednak ta potrzeba niezależności u wielu użytkowników była pierwotnym chyba tym motywacją, tak, żeby czuć się niezależnym, niewyłączalnym z systemu, tak.
Inwestujmy.
Ja mam nadzieję, bo tutaj pozwolę sobie powiedzieć, dziękując bardzo panu Filipowi za to, że od miesięcy ostro pracujemy, żeby to zrobić. Fajnie, że się udało. Mamy plany na następne lata, ale znacie Państwo być może takie prezentacje gdzieś tam na YouTubie czy inne z innych konferencji, gdzie, prawda, w ogóle jakby prezentacja z założenia mówiła, że to jest wolność, tak? To jest po prostu wolność funkcjonowania w tym świecie, tak? Baza demokracji przynajmniej, tak? Oczywiście w stosunku do różnych ideologii państwowych czy podobnych, prawda, no to albo się może podobać, albo nie podobać, tak? Ale w warunkach krajów demokratycznych, prawda, to jest wielka wartość, to jest wielkie otwarcie. Także my się koncentrujemy chociażby w nazwie Digital Money and Currency Forum w tym aspekcie finansowym, tak? Ale tak naprawdę to właśnie technologia blockchain, tak? I to, co na przykład właśnie w prezentacji pana Filipa i tego typu inne rozwiązania, które tu Państwo mówili, w różnych rynkach, to pokazuje, że to zmienia po prostu jakby cały ten świat i nasze postrzeganie w nim, tak? Znaczy ja myślę, że młodzież ta, która dzisiaj, no, w przypadku Państwa to może dzieci, w moim to może za kilka lat wnuki, tak? Będą mogli zupełnie inaczej funkcjonować. No. Czy lepiej, tego nie wiem.
Ale z punktu widzenia całego społeczeństwa, ja do warto w tej chwili więcej sięgnę, dla mnie jest to stan nieustalony, a społeczeństwa nie lubią stanów nieustalonych. My mamy taki stan nieustalony ISIS, który lubi mieć także narzędzia o niekonwencjonalnym sposobie finansowania na przykład i ich przedsięwzięć. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wpływ Facebooka na wybory w kampaniach prezydenckich, w ogóle elekcji, mam na myśli Stany Zjednoczone przede wszystkim. Panie mecenasie, gdzie faktycznie to powoduje, że pewne krótkoterminowe zjawiska, stany nieustalone mogą wpływać na długoterminowe procesy. Pytanie jest takie, czy jesteśmy gotowi zapłacić tę cenę za, no właśnie, korzyść, jakie kreujemy w tym krótkim procesie, jakimś takim stanie nieustalonym. Co jest tym docelowym punktem styczności? To jest właśnie takie pytanie troszeczkę z pogranicza biznesu, filozofii trochę. Samo kreowanie bogactwa dla osób prowadzących te biznesy to jest jakąś misją, ale z punktu widzenia
Jedziesz do góry, co? Jedziesz do góry?
18, 1008.
całości społeczeństwa, no to jednak warto jakąś wartość, misję mieć za tym.
Też widzę na
Ja myślę, że ogarniesz.
Ja pozwolę sobie jeszcze wrócić do tematu bardzo aktualnego, o którym tu też kilku prelegentów do tego nawiązywało i
Misję, wizję i strategię. Przynajmniej deklarować.
Co za drzwi to idziemy, nie?
naszym celem także, skoro akurat forum odbywa się w tym czasie, to jest kwestia relacji, powiedzmy, sektor finansowy, sektor bitcoinowy, tak upraszczam, tak?
1500. W lewo tygodniu.
Jak Państwo postrzegacie? Czy uważacie, że to jest, że tak powiem, konflikt strukturalny i nie ma innej możliwości niż tylko na noże? Czy rzeczywiście tak możemy to postrzegać, czy też to, co mówił pan Smyrczyński, nawiązując do rozwiązań angielskich, tak? Że no, każdy ma tu swój interes, tak? Każdy ma swój core business, tak? Ale czy to znaczy, że to jest tak, że albo ja, albo ty zero-jedynkowo, czy też da się to pogodzić?
Znaczy rynek w ogóle w konkurencji nie lubi współpracy, tak? To wiadomo, że <laughs> po to konkurujemy, żeby osiągnąć przewagę.
Ale tylko w Polsce.
No tak, a pytanie, czy konkurencja ma dać części firm przewagę, czy też doprowadzić do totalnej eliminacji drugiej strony?
Znaczy ja myślę,
W Polsce do eliminacji.
że na początku będzie współpraca.
A za granicą nie.
No
Myślę, że na początku będzie współpraca, a później ci bardzo mocni zjedzą tych słabszych, no i powstaną po prostu takie silniejsze podmioty, które będą wytyczały już kierunki, z którymi się już nie będzie dyskutowało i ograniczało im współpracę. No jeżeli ja jestem osobiście zdania, że gdyby odwoływać się do ustawy ochrony danych osobowych i różnych innych przepisów obowiązujących w Polsce, to do Google'a można by było mieć wiele pretensji, prawda? W przypadku niektórych usług 2 czy 3 lata temu wprowadzanych na polski rynek. Natomiast nikt nie miał z tym żadnych problemów. Gdyby ten sam projekt był prowadzony przez małą polską firmę, myślę, że miałaby kłopoty na różnych... <laughs> Tak więc myślę, że rynek doprowadzi do konsolidacji po prostu biznesu i ktoś mocny, albo to będzie grupa połączonych wcześniej biznesmenów. Dajmy sobie szansę, że to będziemy my wspólnie wszyscy zbudujemy jakąś korporację taką, jak się udało w Korei, typu Samsung czy coś takiego. Albo po prostu przyjdą większe korporacje z zagranicy i nam po prostu pokażą nowe wzorce.
Dobrze, to zadam.
Samsung, która wprowadzi Samsung Coin jakiś na przykład.
No tak, no Samsung Pay już jest pewno na jesieni, to za chwilę.
Tak, dokładnie to, co się działo parę lat.
Tak.
Jak mogę tak ad vocem, to Europejski Bank Centralny póki co mówi, że waluty wirtualne nie są żadnym zagrożeniem, a mianowicie dlatego, że ich jest dość mało, tak? Transakcje w walutach wirtualnych to mniej więcej 1 promil wszystkich transakcji w globalnej pieniądzu bezgotówkowym w globalnej masie.
Globalnie.
Dlatego póki co to jest tak, że Europejski Bank Centralny jest neutralny. Urząd Nadzoru Bankowego mówi, że lepiej tych dwóch rzeczy nie łączyć, tak? To znaczy systemu finansowego i kryptowalut.
Paradoksalnie chyba polski i europejski system nadzoru finansowego, wbrew pozorom, pomimo uwag, jednak na razie sprzyja rozwojowi tej całej branży. No bo w Anglii mamy taką neutralną przychylność. Innovation Hub, w którym też mamy swój projekt jako organizacja, która funkcjonuje przy brytyjskim właśnie regulatorze rynku. W Polsce jak na razie rzeczywiście, jak wspomniał pan mecenas i inni prawnicy tutaj obecni, nie ma regulacji, które nakładają nam karby, czyli jak na razie jeszcze cały czas mamy duże pole do tego, żeby siąść przy stole i ze sobą współpracować i rozwijać się wspólnie. Natomiast no tutaj potrzeba tak otwartości na pewno i takie spotkania jak dzisiaj temu służą.
Dobrze, to pozwolę sobie zadać jeszcze jedno pytanie. Czy sądzicie Państwo, co w czasie będzie takim czynnikiem, no jakby może nie decydującym, ale bardzo istotnym? Czy bardziej powiedziałbym innowacyjność i technologia, czy bardziej powiedziałbym, no jednak kasa, misiu, kasa?
Jeżeli wierzyć tym, którzy zmienili świat, no to technologia.
To technologia, dobrze.
W ostatnim czasie zmienili świat, ale nie wiadomo, czy to będzie sposób na świat w najbliższych latach.
Dobrze,
Bo przy przypadku globalnego kryzysu na przykład, gdyby nagle się okazało, że te wszystkie mechanizmy, które my mamy dzisiaj, czyli że podchodzimy do bankomatu i wyciągamy pieniądze z bankomatu, że logujemy się na konto bankowe i tam są pieniądze. Jeżeli to wszystko zostanie utrzymane tak jak teraz, to technologia. Ale że się okaże, że podstawowym problemem człowieka będzie kupić bułkę i mieć pieniądze w kieszeni, to co ta technologia da?
zadam następne pytanie. Rok miniony pokazał, że wystarczy wysłać ludzi w zielonych mundurach, tak? I nagle można zmienić granice w kawałku świata.
I wyłączą Bitcoin.
No więc właśnie.
Zasilanie.
Czy w momencie, kiedy powiedzmy, no tu powiedzieliśmy, że powiedzmy filozofia Bitcoina, tak, to jest jakieś tam ucieleśnienie prawa, wolności, etc., demokracji, tak, w rozumieniu takim europejskim, czy w ogóle filozoficznym, tak, no ale jak to się będzie miało versus, no, ta jakaś grupa zielonych ludzików, która jest faktem od roku.
Tak. Demokracji.
Ja spotkałem jedną taką teorię, której nie byłem w stanie przeanalizować do końca, bo ktoś mi zadał takie pytanie. Jak chciałbyś podbić inny kraj? W najprostszy sposób. No oczywiście nie analizowałem tego, tak więc tutaj poddaję pod dyskusję. Mówi, w miejscu, w którym zaczynasz opanowywać dany teren, zaczynasz drukować przy obecnych technologicznych problemach, zaawansowaniu technologicznym nie ma żadnego problemu, zaczynasz drukować lokalny pieniądz przeciwnika i rzucasz go na rynek. Dewaluujesz, rozbijasz system monetarny przeciwnika.
Tak.
Rozbijasz go totalnie. I teraz pytanie rzeczywiście, co w momencie, kiedy jest waluta uniwersalna, mająca szersze znaczenie, globalne. Wydaje się, nie wiem, nie sprawdziłem tego, że na terenach objętych w tej chwili konfliktem ukraińsko-rosyjskim Bitcoin stał się metodą rozliczania między ludźmi. Po obu stronach, zaznaczę. Po obu stronach.
Czy ja właśnie chciałem na ten temat powiedzieć, dlatego że się spotykam, może to nie jest mainstream, ale głosy ekonomistów, że obecny system walutowy powoli się chyli tak ku upadkowi, dlatego że czy to franka, czy to dolara mamy na przestrzeni ostatnich powiedzmy 4 lat 4 razy więcej.
No właśnie.
I praktycznie te dane inflacyjne, które są publikowane, liczone w sposób taki należyty, to inflacja w Stanach Zjednoczonych by wynosiła między 7 a 13%, w zależności od konkretnego stanu. No jest pytanie, czy kiedy ta bańka na walucie, kiedy ta bańka na długu pęknie? No, odnośnie Grecji, no mamy już tą odpowiedź. Tak? Wiadomo było już rok temu, że ten kraj zbankrutował. Teraz się okazuje, że instytucje europejskie są w stanie dopuścić do tego, żeby coś się w Grecji zaczęło zmieniać. Tak? Więc jest pytanie, jeżeli rzeczywiście te teorie, które mówią o O tym, że no ten świat walut fiducjarnych, który funkcjonuje, on ma określony ten swój wymiar czasowy, jak to było w walutach na przestrzeni jakby wielu lat, no to pytanie, czy to nie będzie odpowiedni moment, żeby powrócić po pierwsze do walut, do metali szlachetnych, czyli złoto, tak? No po drugie do czegoś takiego, co na podstawie umowy społecznej funkcjonuje, czyli Bitcoin.
Dobrze. Pociągnę to dalej. A co będzie, jak za chwilę nie będzie prądu? I to nie tam, że 5 minut pstryk i za chwilę się wszystko na nowo włączy, tylko tego prądu nie będzie przez 2 tygodnie.
I dlatego jeden z programistów Bitcoina wypuścił 20 satelitów na orbicie, które się ze sobą komunikują i wymieniają w tej chwili blockchaina między sobą. Czyli na sytuację, gdyby zabrakło prądu i nie byłaby podtrzymywana sieć przetwarzania Bitcoina w świecie, w tej chwili 20 satelitów między sobą podtrzymuje kopię zapasową.
No dobrze, to 20 satelitów jest tam wysoko, a ja potrzebuję jutro wziąć pieniądze, żeby kupić bułkę.
Na jakich orbitach? Na jakich orbitach? Na niskich orbitach, tak?
Ale jak będzie problem, to z tą bułką też będzie problem, Filipie.
Jakieś tej wielkości satelity.
No tak, ale powiedziałem, technologia wypieku bułek funkcjonowała i może się obyć bez prądu elektrycznego, tak?
Ale to jakby...
Blockchain będzie tam na nas czekał, aż dojdziemy od muszelek z powrotem.
Ale karty fiskalne nie będą działać i nam nie pozwolą ich kupić.
Tak. KMF ona dawno zamknie za tą bułkę.
Nie, zgadza się, tylko jakby, no, mam nadzieję, że tutaj nie tak się nie stanie, że będziemy się mogli spotykać, ale mam świadomość, że w pewnym momencie człowiek głodny zawsze będzie chciał się do tej bułki dostać, tak, bez względu na to, czy będzie coś mógł zapłacić, czy w tym podatek będzie uwzględniony, w razie czego wyjmie za przeproszeniem nóż, tak, czy inną pałkę, czy kamień weźmie do ręki, będzie rewolucja, tak, bo będzie walczył, tak?
Na następną konferencję każdy przyniesie świeczkę i kanapkę.
<laughs> Dobrze, ja to, panie Filipie, zapraszam tu jeszcze wobec tego pana jako dobrego ducha tego przedsięwzięcia, ponieważ myśmy chcieli zakończyć nasze spotkanie, to drugie Digital Money and Currency Forum, czymś na kształt takiej deklaracji programowej uczestników w związku z tymi wszystkimi problemami, o których my tu mówimy, przyszłościowymi, aktualnymi. Ta sytuacja, o której tu część prezenterów wspominała, związana z tymi, powiedziałbym, ostatnimi ruchami między środowiskiem bitcoinowym a bankami, to tym bardziej jakby podgrzała temperaturę. No nie udało nam się tego napisać, tak?
Nie udało nam się napisać i nie ma też osób, żeby mogły się wypowiedzieć na tym na żywo, nie możemy nagrać.
Tak.
Ale to wiadomo, to jest praca, która wymaga trochę czasu, więc jesteśmy tego świadomi. W związku z tym ogólnie w jaki sposób to wszystko funkcjonuje.
No.
Ale na pewno jest lepiej i będziemy dążyć, żeby napisać takie wspólne stanowisko i ludzi związanych z regulacjami, i ludzi związanych z prawem, którzy już się zajmują i wypełniają w stosunku do Bitcoina, specjalistów i innych ludzi, których skupia Polskie Stowarzyszenie Bitcoin, żeby wypuścić Jednomyślne stanowisko, takie, które będzie może bardziej strawne dla regulatorów i pozwoli im zobaczyć, że jest coś takiego jak community bitcoinowe i że jest wspomagane nie tylko przez specjalistów z samej tej kwestii informatyki, tylko także przez naukowców, uczelnie i specjalistów od strony prawa. No i że jest ta wiedza ekspercka, tylko tak naprawdę ktoś musi do nas przyjść i poprosić, bo powiem szczerze, że nawet do tej pory zdarzają się tego typu wypowiedzi nawet w Radiu Polskim czy w telewizji, no może już mniej, ale przede wszystkim ostatnio były w radiu wypowiedzi, że tak naprawdę te wypowiedzi były standardami do 3 lata temu, więc tak jakby no należy wiedzieć, że są pewne informacje i pewne jakieś kanwy, w których powinniśmy się poruszać. No i wiadomo, jest pewna grupa osób, która jest pseudoekspertami i tylko będzie tak naprawdę, no może nie to, że mącić wodę kolokwialnie, ale na pewno nieodpowiednie informacje wprowadzać do obiegu, a no wiadomo, każdy z nas rozmawia między sobą, a specjaliści to już tym bardziej.
My proponujemy tak, no nie udało nam się tego napisać, ale spróbujemy z panem Filipem przygotować takie neutralne kilka zdań, jako coś jak relacji uczestników naszego forum. Zrobilibyśmy to pewnie w ten sposób, że byśmy to do Państwa rozesłali informację, że projekt tego wisi na stronie, tak? I gdyby Państwo, dając sobie czas, nie wiem, powiedzmy tygodnia czy dwóch nawet, prawda, no bo zakładam, że za chwilę mamy sezon urlopowy, powiedzieli, ok, nie zgłaszamy większych uwag, to pozwolilibyśmy sobie to uznać jako przyjętą taką deklarację naszego forum i chcielibyśmy to rozpropagować, powiedzmy, i po mediach częściowo, prawda, i po urzędach.
Ja myślę, że dłużej.
Oczywiście nie ręczymy za skutek, no ale wydaje nam się, że udało się tu zebrać, że za to Państwu bardzo dziękuję, grono ludzi bardzo, że tak powiem, kompetentnych, zainteresowanych, a równocześnie trzeźwo patrzących na te wszystkie kwestie i że wobec tego w dobie szalejącej, powiedziałbym, nieodpowiedzialności w różnych kwestiach, prawda, różnych obietnic, deklaracji i tak dalej, i tak dalej, no to warto może posłuchać tak ich, co to mają wizję przyszłości, a równocześnie twardo stąpają po ziemi. Więc jeżeli by Państwo się zgodzili na tego typu jakąś formułę roboczą, to byśmy spróbowali z panem Filipem tego
Będzie taka możliwość.
Ja proponuję umieścić to w blockchainie po pierwsze, jakieś formę głosowania zorganizować taką no, tą drogą,
podjąć.
Tak, jeśli chodzi o formę głosowania, to także nasze stowarzyszenie współpracuje z OpenPKW, więc mam nadzieję, że jak już powiększy się liczba osób, to też będziemy mieli system głosowania, który możliwe, że kiedyś będzie przez Polską Komisją Wyborczą.
tak?
We wrześniu już będziemy gotowi.
Dobrze, okej. Proszę Państwa, ja proponuję w ten sposób. Gremialnie sobie i partnerom, i różnym uczestnikom podziękować za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam jeszcze w dół tam na rozmowy przy kawie, herbacie, ciastkach. No i powiem szczerze, tak jak mówiłem, dzisiaj rano otwierałem dzisiejsze nasze spotkanie. Zakładam, że za rok się widzimy.
W większym gronie tematów, jak widać, jest dużo, problemów jeszcze więcej, ciekawych wyzwań też moc i tak jak mówię, spróbujemy zrobić tak, żeby nasze przyszłoroczne forum mogło się skończyć także tym, że będziemy w stanie powoli jako środowisko doceniać najlepsze firmy, najlepszych ludzi w tych trzech jakby obszarach, to znaczy biznes, nowości technologiczne i jakiś ten aspekt naukowo-popularyzacyjny. Bez tego nie ma jakby możliwości postępu czy zaistnienia w społeczeństwie.
No, że mieści się ostatnio właśnie.
Pan Filip chyba powiedział, że, ale to na każdej konferencji bankowej też, a w końcu spotykamy się w dużym stopniu w gronie osób, które albo to robią, albo się tam spotykają. Tak naprawdę istotą jest zaufanie. Tak? Istotą jest to zaufanie i budowanie tego, tak, każdym możliwym sposobem, tak, i wiarygodnym, to jest fundament sukcesu.
To jest najpierwszy raz biznesu.
Także ja Państwu bardzo dziękuję w imieniu wszystkich firm, Polskiego Stowarzyszenia Bitcoinowego, Polskiej Izby Informatyki i Telekomunikacji, współorganizatora forum, czyli Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, partnerów, Bitmarket, BitBay, kogo nie wymieniam, Izba Gospodarki Elektronicznej, Bankier, wszyscy inni.